Kol-Dental Plandent Division presents The Art of Tomorrow. The Art of Tomorrow.
Czyli na pewno teraz będzie o to. A to? Będzie pierwsza A to?
Radiologia. Za ścianą.
A.
Od czego zaczynamy? Zaczniemy od firmy Septodont. 2 dni intensywnych warsztatów. Cały czas, cały czas się szkolicie, uczycie się i spędzacie przy tym bardzo miło czas. Bardzo ważny temat. W każdym gabinecie nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć, co się może stać z pacjentem. Chodźmy dalej. Kuraray Noritake. Jak fachowo są przygotowane stanowiska. Tłumy. Coltin.
Proszę patrzeć, co pokazał, tak, że konieczne płukanie, czyli sobie odkładamy tutaj, płuczemy.
Endomotor, który pokazuje, kiedy należy płukać, kiedy należy wymienić pilnik, prowadzi nas przez leczenie kanałowe, tak jak nawigacja w samochodzie.
Gabinet cyfrowy Planmeca. Tutaj wszystko to, co tak naprawdę powinien zawierać profesjonalny gabinet stomatologiczny. EMS. Nie będziemy tutaj za bardzo przeszkadzać. Jakiś fajny facet tam leży na fotelu. Cały czas ma otwartą paszczę, długo jest w stanie tak wytrzymać. Wybielanie. Firma SDI. Dziewczyny! Medicom i Lozer. Firmy się połączyły całkiem niedawno.
To jest istotne, czysta produkcja.
Oral-B Test Drive. Tutaj zaglądamy sobie boczkiem na warsztatach firmy Dentsply. Firma Dentsply podzieliła sobie warsztaty na dwie kategorie, na endo i na resto. Intensywnie pracują wszyscy, co nas bardzo cieszy, bo dzięki temu będą mogli sobie praktyczną wiedzę z warsztatów przełożyć do swoich gabinetów. Firma VDW. Tutaj mamy firmę Ivoclar. Komórki macierzyste w stomatologii to jest absolutna nowość. Firma Selivi oprócz nowatorskich metod bankowania komórek przywiozła ze sobą ramię robotyczne, które przez cały event nalewało nam pyszne winko, za co bardzo dziękujemy. Firma Woko.
Też mnóstwo osób na warsztatach, co nas bardzo cieszy. DMG, Icon rządzi. Firma Kerr.
Irygacja.
W międzyczasie w salach wykładowych trwają też wykłady.
Jest to ciężarówka wyposażona kompleksowo w sprzęt do gabinetu stomatologicznego marki Planmeca, jak również od niedawna KaVo, gdzie mogą się Państwo zapoznać z najnowszymi rozwiązaniami technologicznymi, digital, CAD-CAM, czyli tym wszystkim, co jest niezbędne we współczesnej pracy stomatologa.
Toksyna botulinowa, nici liftingujące, stymulatory tkankowe. Boże, język mi się plącze, ponieważ 5 godzin wykładów non-stop. Do zobaczenia na gali.
Kol-Dental. Plandent Division. The Art of Tomorrow.